Na jakimś weselu.
To miło, że hrabia pożyczył Bartkowi swoją ulubioną, terenową zabawkę G-klasy.
Co, jedzie do narzeczonej? Niech ma. Dobra kobieta.
Bo gdziekolwiek będziesz, tam będę i ja.
Nie wszyscy zakochani mężczyźni mogą podczas jazdy posłuchać śpiewającej dla nich ukochanej. Bartek jest szczęściarzem.
Gdziekolwiek będę, tam wiem, że ty też. Zawsze i wszędzie poprowadzisz myślą mnie.
Hej.
Wiesz co, chciałem ci puścić ładną piosenkę. Chcesz posłuchać?
Tak. Nawet wiem jaką.
Proszę. Moją.
Tak.
Znowu świt zabiera cię, a świtu z tobą znowu mniej. Jak mam powiedzieć, że nie chcę z ciebie ocknąć się, gdy odchodząc gładzisz mnie. Zapamiętać chcę twój szept. Jak mam powiedzieć, że mało mi ciebie jest?
Szczerze mówiąc, to yy, jestem wściekła trochę za wczoraj. Nie uważasz, że przegiąłeś?
Antena jedyna, przez którą niestety, ale sygnał nie przechodzi, co? Tam na dole. A może w Warszawie nie, nie, nie potrafią odbierać. To jest nasza wycieczka z wami po Rydze. Powiedzmy, jest prościej niż biegać teraz po mieście i czas tracić. Po Rydze, po tym, po Kijowie.
Spotkajcie się na czacie. Wyślijcie S M S o treści Fan Club pod numer siedemdziesiąt jeden dwadzieścia siedem i rozmawiajcie o Michale jak fan z fanem. Zabawa na całego.
Halo? No dzień dobry, witam wszystkich oglądaczy i podglądaczy. Jaki jestem, taki jestem, jestem jaki jestem. Tu przed wami Kijów, tam jest Dniepr, komin, na który trzeba uważać lecąc samolotem, osiedle, no jak widzicie jedno wielkie bunkrowisko, to takie nasze typowe polskie, ukraińskie e, budowle. No tu przed nami oczywiście telewizja, telewizja powiedzmy, że ukraińska i mm, no trochę zieleni, jak widzicie, to, to wszystko, co można spotkać w Kijowie tam. O. Powiedzmy sobie szczerze, że fajnie jest. No. Antena jedyna, przez którą niestety, ale sygnał nie przechodzi, co? Tam na dole. A może w Warszawie nie, nie, nie potrafią od, odbierać. No nieważne, no w każdym bądź razie my tu jako przyjacieli byli przyjęci. Bardzo fajnie. Tyle y, ukraińskich samochodów, ile tu widzę, to w ogóle nie widzę nigdy. Um, no i to wszystko, no, to jest nasza wycieczka z wami po Rydze. Powiedzmy, jest prościej niż biegać teraz po mieście i czas tracić. Po Rydze, po tym, po Kijowie. Ja się nie
Ale wyszedł tutaj na chama, przynajmniej moim zdaniem. Na strasznego.
Ej, wiesz co, bo ja potrzebuję telefon do jego roli. Nic się nie stało, ale może będę potrzebował. Nie, no to już cię na innych live'ach nie ma, żeby była jasność. Boże kochany, chcesz wojnę.
No ale jak ja mam cię o trzeciej za rano zawołać tancerzy, żeby ci zrobili piosenkę, bo to jest...
Nie masz trzeciej rano, tylko pierwszą rano i możesz sobie zawołać jutro o dwunastej.
No ale tylko pierwszą w ogóle.
Daj sobie spokój.
A ludzie z Krakowa przyjadą na ten.
W ogóle nie będę dyskutował z nią, bo to nie ma o czym.
No to nie dyskutuj, no to... Odbiło ci czerwony. Już ci odbija powoli, niestety.
Proszę cię, wyślij mi, bo jak nie, no to nie, no to może... Ja pier... Co za chat.
No właśnie, nigdy nie puszczają tego, aż szkoda, bo nawet ludzie chcą oglądać, jak się ćwiczy balet. No i mają, nie wiem, może uważają, może uważają, że fajniejsze jest przekręcanie kluczyków <laughs> kurwa, dziesiąty raz w samolocie. Fajnie, ja też uważam, że to jest super, jak powstaje układ. Tyle po prostu zmian w trakcie i w ogóle tego wszystkiego, że to jest śmieszne nawet.
To tu mi ten kabelek wychodzi.
My się tak opieprzamy, połowa płacze. Tak, ale pięć osób płacze, ostatnio koleś sobie zęba wybił na przykład. Tak, słucham? Cześć.
Nie zadzwoniła Marta do Michała, więc Michał dzwoni do Marty.
Yy, szczerze mówiąc? No, szczerze mówiąc, to yy, jestem wściekła trochę za wczoraj. Nie uważasz, że przegiąłeś? Nie pamiętasz, nie?
O programie Jestem jaki jestem słuchaj także w Radio Z.
Rozpoczął się wielki finał. To od Was zależy, kto zostanie zwycięzcą konkursu i przed kim otworzą się drzwi do kariery.
Tylko ty kochasz we mnie.
Jeśli uważasz, że powinien wygrać Dawid, wyślij S M S pod numer siedemdziesiąt dwa dwadzieścia dwa o treści zero trzy.
To tylko miłość.
Jeśli zwyciężyć ma Paula, wyślij S M S pod numer siedemdziesiąt dwa dwadzieścia dwa o treści zero dziewięć.
Przyszedł twój czas.
Gdzie jest ten świat, co
A może stawiasz na Maćka? Wyślij S M S pod numer siedemdziesiąt dwa dwadzieścia dwa o treści dwanaście. Do wygrania atrakcyjna wycieczka do Grecji lub Hiszpanii ufundowana przez biuro podróży El Greco.